Siemano ludziska w moim pierwszym odcinku na moim nowym kanale. Oto gram w Drakensang Online, jak sobie możecie zauważyć. Chętnie was zapraszam do tej gry, jest bardzo fajna. Dobra, zaczynamy naszą pierwszą misję. Jak sami możecie zauważyć, jest to samouczek. Gra niedawno dostała jakąś nową aktualizację i to zależy od jak się potoczy gra. Dobra. Słuchajcie, mam do was prośbę, to jest mój pierwszy odcinek na moim nowym kanale, pierwszy kanał oczywiście. I jeśli byście byli w stanie to zrobić, to proszę, żebyście mi trochę pomogli. Kanał tylko rozgłosić, żeby wiecie, dużo osób nie wiedziało. Jeśli na przykład będę trochę bardziej taki już, wiecie, rozpoznawalny na internecie, na YouTube, to może nagram kilka odcinków z widzami, z jakie tam macie gry, na przykład w Twierdzę, no takie inne. Zależy już tam, co będziecie chcieli nagrać, bo ja tam jestem chętny do nagrywania. Zawsze lubię nagrywać odcinki. Mogę na przykład nagrać z wami w tą gierkę i w inne, na przykład Minecraft to wiecie czasami. Nie wiem jeszcze co, Fable to nie, w Twierdzę Krzyżowiec, Extreme, zwykłą. I takie różne jeszcze, nie wiem, Battlefield Online mógł zagrać. Na TeamSpeaka będę was zapraszał, jak założę tam konto. No. Teraz ostatnio widzę, że tryb tej rozgrywki samouczka został stworzony trochę bardziej dłuższy na potrzebę tego, że została usunięta jedna mapa. Mianowicie, jeśli przeszło się samouczek, była mapa na drugie, chyba piąte levele. Teraz samouczek trwa do piątego, szóstego levela. Dobra, powoli jakoś nam się udaje przedostać na drugą mapę. I na razie powoli sobie przechodzimy to. Możecie w tle słychać u mnie remont, znaczy tam ludzi jacyś, bo mam remont. No i w ogóle takie rzeczy, wiecie. Sorry bardzo za to takie jakby, nie wiem, jakość odcinka tego, wiecie, nudną trochę, ale to jest takie, wiecie, pierwszy odcinek wprowadzający, chciałem coraz to bardziej, dalej będą jakieś nowe, takie lepsze odcinki. Lepiej to będę nagrywał w lepszy sposób, będę wybierał nowe programy do tego nagrywania. Może to jakieś mi polecicie nawet. W międzyczasie pokonamy tego potężnego stwora ze świata mroku i możemy się przenieść dalej do drugiego pomieszczenia, do drugiej mapy. Tylko pogadamy z Stefanem. Musimy coś zrobić.
Dobra, musimy coś zrobić. Okej, tu mamy naszego mistrza. I okej. Tutaj mrozi jakieś wejście, żeby nam się tu nikt nie włamał. A tu mamy misję z takim panem. Dobra. Okej. Co ja tutaj włączymy? Możemy ulepszyć swoje umiejętności, mianowicie jeśli na przykład będziemy mieli im większy level wiedzy i takie różne. Dobra. Czekajcie, bo na mnie piszą. Ja to później zrobię. Żeby nie było tak, że jeszcze do mnie zadzwonią, a wtedy mi się na odcinek zryją. To chyba pisze mój kolega, który będzie ze mną może nagrywał jakieś niektóre odcinki, niektóre gry. Też ma kanał na YouTube i może mi tam poleci też mnie, albo ja też polecę jego kanał. Tylko ja nie mam po co jego kanał polecać jeszcze na razie, bo ja nie mam widzów. Mam dwie subskrypcje. <laughs> Dobra. Powoli przechodzimy sobie tą ten samouczka. Mianowicie mapa została stworzona, nie wiem kiedy, chyba miesiąc temu prawdopodobnie, znaczy nie wiem. Miesiąc temu to jeszcze mój kolega grał, wtedy było dobrze, chyba miesiąc temu. Mapa doszła do aktualizacji, zostały poprawione błędy, na przykład jak w niektórych misjach. Zostały też poprawione niektóre mody. Mianowicie, nie wiem, niektóre misje. Jeśli na przykład jest taka misja, że masz zbierać rzeczy, trafić się podwójne, to będziesz miał to wtedy w ekwipunku cały czas. A teraz zrobi coś takiego, że to automatycznie będzie wypadało z ciebie w ekwipunku. <clears throat> Dobra. Powoli przechodzimy, jak widzicie, idzie do mnie jakiś tam przebudzony błotno. Jakiś ten pan. Dobra, musimy zbierać takie rzeczy, które z nich wypadają. I jeszcze zabiję tego. Kiedyś też były takie mapy jak Grota Przemytników albo coś w tym stylu. I zostało to usunięte, bo to chyba za bardzo ciągnęło kasę z ludzi, żeby kupowali takie rzeczy. Nie pamiętam, czy to było za mroczną monetę, czy za co.
Muszę w następnym odcinku muszę ogarnąć tego Skype'a, przepraszam was za to dzisiaj. Ale wiecie, jest to trochę takie nieprzygotowanie. Chciałem sprawdzić, jak to będzie nagrywało się. Takie różne. Dobra. Po przejściu tego samouczka skończę nasz pierwszy odcinek, bo nie wiem, czy ile będę go nagrywać, bo to jest chyba niepełna wersja. Albo nagram dwa odcinki. To zabiję tych kolesi. Się pożegnamy w następnym odcinku będziemy dalej grali w naszą przepiękną gierkę. Dobra. Mianowicie w tym odcinku było na tyle. Mam nadzieję, że wam się mój sposób nagrywania podoba. Jeśli nie, to piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym zmienić, żebym nagrywał innym sposobem. Nie tak, no wiecie, już takie pierdolę. O, właśnie. Postaram się w przyszłości zrobić też takie na przykład challenge, że będziecie dawali mi zadania, ale to jak będzie więcej widzów. Stworzę grupę na Facebooku i tam będziecie mogli dawać moje propozycje, co mam nagrywać. Różne. Ogólnie to bym prosił takie horrory, żeby nagrać, to trochę będą jaja, bo ja się trochę boję takich rzeczy. Nagrywać oczywiście, bo oglądać horrory to tam lubię. Dobra. Mamy nową umiejętność, która polega tak. To jest umiejętność, proszę, takie strzelanie, a to jest umiejętność, czekajcie. Tak wygląda umiejętność pod lewym przyciskiem myszki. Co są wrogowie, żeby ich zabić, pokazać wam, jak to działa. No, jeszcze weźmiemy, przyjmiemy tą paczkę, to teraz gdzie zmierzam. I wtedy będę skończył odcinek i postaram się nagrać drugi. Dobra. Okej. To nie biorę tą przesyłeczkę i w ten oto sposób kończę nasz pierwszy odcinek, który Drakensang Online i zapraszam was do zagrania ze mną i zasubskrybowania mojego kanału i zapomnij też o lajku w górę. Na razie.